Dzień dobry Państwu. Chcę powiedzieć, że szukam dziewczyny, kobiety od lat, mam 50, od 40 lat szukam kobiety do życia sobie na życie. Naprawdę chcę założyć rodzinkę. Nie to, że ja śmieję się i tak dalej, i tak dalej, ale chcę założyć rodzinkę, z kobietą żyć i tak dalej, pobożnie i tak dalej. Jestem katolikiem od urodzenia. Pochodzę, jestem Warmianinem, od razu mówię. Pochodzę z Kętrzyna, tam się urodziłem i tak dalej. Tam zacząłem żyć, a teraz mieszkam gdzie indziej, w Białymstoku mieszkam. I szanowni Państwo, bardzo proszę Was, przysyłajcie do mnie na mój adres mailowy i domowy, bo zaraz adres mailowy pokażę, a domowy to znacie Krzysztof Kononowicz, ulica Szkolna 17, 15 640 Białystok. A mailowy pokażę. Powiem tak, szukam sobie przyjaciółki, nie przyjaciółki, ale żony, na zawsze, tak jak powiedziałem, aż do śmierci swojej i twojej, żeby razem żyliśmy, razem żeby wychowywaliśmy swoje potomka. Mam posiadłość, mam dwa samochody, Lublin i Asterkę, Opel Astrę. Będziemy razem wszędzie jeździć, będziemy wszystko robić. Mam duży plac, mam domek drewniany. W domku jest fajnie. No prawda, centralnego ogrzewania nie ma, ale piec, ale w domku jak rozpali się piec, to jest ciepło. I powiem tak, naprawdę kochani dziewczyny, kobiety, nie wstydźcie się mnie. No, teraz schudłem. Każdy mówi, schudłem o wiele. Byłem też tęgowaty, a teraz schudłem. Jestem przystojnym facetem i tak dalej. I powiem tak, umiem wszystko ugotować, wyprać ubranie i tak dalej, i tak dalej. Będziesz żyć ze mną, kobieta. Alkoholu nie spożywam i tak dalej. Piję, wiadomo co. Boże, Boże. Łaciatę od krówki, łaciaty moje jeszcze, może gdzieś łaciatka moja żyje. Z armii krówka. Też nazywała się łaciata. Łaciatka. I, szanowne Państwo, teraz chcę pokazać adres mailowy.
I na ten adres wysyłajcie i zdjęcia. I tak jak powiedziałem, wspomniałem, na domowy też możecie wysyłać. Tylko naprawdę nie jakieś tam, żeby byli ha, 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 że ja ciebie kocham, a później wiadomo co. Nie. Normalne zdjęcie, tak jak uczciwe kobiety. Kobieta musi być wyrozumiała, no, metr, do 1,70 m może być kobieta, bo ja też nieduży jestem. I powiem co jeszcze. Kobieta nie powinna spożywać alkoholu, powinna zająć się domem, posiadłością i tak dalej. Powinna być czysta, ładna, piękna, blondyneczka. Najlepiej kocham blondyneczki, kobiety i tak dalej. Ale może być i różne, bo wiadomo, że wy kobiety włoski ukochane malujecie na jakie chcecie kolory, to malujcie sobie jakie chcecie kolory. No i życzę dla wszystkich tych kobiet, które naprawdę, naprawdę, a zwłaszcza dla tej kobiety, która przyśle mnie naprawdę uczciwe zdjęcie i naprawdę będzie chciała wyjść za mąż za mnie i tak dalej, to nie powstydzi się, nie pohańbi się, bo naprawdę będzie miała życie ze mną aż do śmierci swojej i do mojej. Razem będziemy, tak jak wspomniałem, wychowywać swoje własne potomki, czy to będą dziewczynki, czy to będą chłopaczki. Będziemy wychowywać razem i tak dalej. Będę uczyć ich normalnie, jak się zachowywać i tak dalej. Tutaj nawet blisko mnie, ja pobudowałem dla dzieci siłownię, pobudowałem do gimnastyki dla dzieci mniejszych i tak dalej. Piaskownice jest, będą można się bawić, dzieciaczki małe, piaskownicy i tak dalej. I będę razem pod rączki będziemy chodzić, razem będziemy wiadomo co robić, kochać się i tak dalej, szanować się będziemy tak jak Bóg nakazuje i Matka Boska. I życzę wszystkim kobietom uczciwym, sprawiedliwym i wszystkim życzę, dla całej Polkom i tutaj na Podlasiu i z innej miejscowości, z Warmii też życzę dużo, dużo zdrówka, szczęścia, radości w życiu, pomyślności Bożego błogosławieństwa. Szczęść Boże!